Serdecznie w piątek. Trochę nas zasypało. Idę zobaczyć do pieca, co tam się dzieje. By to było. O, psa, o, psa, o, psa, o, psa, psa. O, w piecu się pali fajnie. W piecu się pali. Pięknie. Teraz pokażę wszystkie ustawienia. Wszystkie ustawienia pieca. A byłem tutaj ostatnio we wtorek. Tak, we wtorek wieczorem, w Sylwestra. Dzisiaj jest piątek, godzina 10. No i fajnie, tu już sobie na 8 kW zeszedł. Sobie tylko dogrzewa. Chciałem zobaczyć, jak tam z popiołem. O, psa. No popiołu trochę już się nazbierało. Nie było czyszczone tydzień. Ponad tydzień. No troszkę popiołu już nasypało. Sobie się pali tutaj. Troszkę popiołu nasypało już. Także jutro będę musiał będę go sobie wyczyścić. No, jest ten drut. No. O, gdzieś się zahaczyło. No, jutro będę musiał sobie go wyczyścić. Także to sobie tu przyjadę. Kupić ten szamot właśnie, co mówiłem właśnie o nim i wyłożyć piec szamotem. Tragedii. I co? 3 dni. 3 dni spalił pół beczki. Czyli 3 dni, 4 worki. 3 dni, 4 worki, czyli worek i trochę. Worek i trochę na dobę. Czyli to jest 60 kilo, 20 kilo na dobę. No to jest sporo, tylko że mówię, to nie jest ogrzewany dom. Dom nie jest ogrzewany. Drugie, przez komin dużo ciepła ucieka. Muszę zrobić tak, jak właśnie tam kolega mi w komentarzu polecił. Co do zatrzymania tego ciepła w piecu tym szamotem. Albo jakąś taką półką dodatkową. No to zrobię półkę z szamotu. I No, ocieplać to będę dopiero na wiosnę może z tym ruszę. Chociaż na wiosnę najważniejsze, żeby zacząć tą drugą połowę, żeby też tam ogrzewanie wypuścić już, żeby ta druga połowa się grzała, bo ona kilka lat już stoi nieogrzewana. Wszystko fajnie. Nawet widzę, że tutaj zawsze kapało z tego łączenia. Kupiłem nawet uszczelki nowe, ale przestało kapać. I tak. Muszę odebrać czujnik temperatury czopucha. Już mam zamówiony. Czujnik temperatury czopucha, te cegły szamotowe muszę kupić. I co jeszcze? I co jeszcze? No i sobie go dostroić tak konkretniej. Żeby jeszcze mniej tego peletu brał. Chociaż nie wiem, czy przy nieocieplonym domu strych jest rozgrzebany, też ciepło ucieka przez sufit na strych. Z korytarza właśnie ucieka do tego drugiego, do tej drugiej połowy, bo tam tylko deskami taki przydzielony jest. Korytarz jest przedzielony tak deskami, pół domu było podzielone. To też tam ciepła dużo ucieka. Także myślę, że zanim tak go dobrze wyreguluję, to trzeba już właśnie podłączyć tą drugą połowę do ogrzewania. Trzeba ocieplić dom na ten rok. Niech sobie chodzi tak jak chodzi. Na pewno go dostroję jeszcze trochę. Pokażę Wam ustawienia, jakie mam tutaj właśnie na piecu. Niby spalanie 24,8 na dobę, ale z tego co widzę po beczce, to jest nawet niecałe 20 kilo. Programator pompy CW to nie, termostat, tryb pracy kotła, zima, modulacja mocy, tryb grzanie. I teraz tak, zakres mocy od 10 do 110%, parametry podajnika, histereza kotła 10 stopni, to nie wiem, ktoś może mi doradzić, czy to jest dobrze, czy to jest źle, ta histereza kotła 10 stopni. Parametry minimalna moc kotła, wchodzimy sobie zobaczyć, moc dmuchawy to jest 30% na minimalnych, 8 kW na minimalnych. Dobra, i to jest to. Średnia moc kotła. Moc dmuchawy 33%, o 3% więcej jak na minimalnej. Histereza jest 1%, 1 stopień. I moc kotła średnia 12 kW.
Także nie wiem, czy to jest dobrze ustawione, no ale tak mam to ustawione. I maksymalna moc kotła, moc dmuchawy 35%, czyli 2% więcej jak średnia i 5% więcej jak minimalna. Histereza to jest 3 stopnie. Też tak gdzieś wyczytałem w komentarzu, żeby tak ustawić. I moc kotła 18 kW maksymalna. Także tak to wygląda. Wydajność podajnika też 6 kg na godzinę. Ale zrobię sobie jeszcze, bo ogólnie ja go przestawiałem pod kątem i muszę sobie zrobić znowu test tego podajnika, tej żmijki, żeby może jakoś doregulować go, może za dużo sypie, ale po tym, co widzę tam w popielniku, że zmniejszyłem te nadmuchy, tak jak mi doradzano właśnie w komentarzu, no i chodzi to i dużo mniej peletu bierze. Ostatnio jak byłem tutaj właśnie w Sylwestra, to przestawiałem te nadmuchy. Tak, 3 dni temu przestawiałem te nadmuchy i widzę, że dużo mniej poszło peletu. Bo tak spalał 2 worki na dobę, a teraz zeszedł na worek i 1/3. Także dużo zeszło. Dużo tego ciepła też zostaje w piecu, nie wydmuchuje go od razu w komin. Tak mi się wydaje bynajmniej. Ale nie wiem, możecie mnie wyprowadzić z błędu. No i co? Mamy 55,3. On sobie teraz dogrzewa i będzie się wyłączał. Podłogówka poniżej 40, 37 stopni chyba jest ustawione na podłogówce. To jest chyba maksymalna, jaka może być. Co jutro będę chciał zrobić? Na pewno jutro będę czyścił piec na 100%. Na pewno kupię ten szamot. Na pewno go wyłożę szamotem, to wam pokażę, jak to zrobię. Bo już jak sobie piec otworzę, wyczyszczę, to ten szamot sobie tam poukładam, tak żeby był. Co jeszcze? Czujnik może jutro nie podepnę, chociaż zobaczymy, może mi się uda. Zobaczymy, jaki ten czujnik tam mi właśnie zamówili. Może akurat przypasuje na tyle, że będzie dobrze. I będę chciał, kurczę, zrobić z tym zasobnikiem. Tutaj właśnie pan się odzywał, który tam nagrywa na YouTube'a też, Grzechu bodajże. Też nagrywał właśnie montaż całego tego palnika.
Zapraszam też na jego konto właśnie Grzechu. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale wiem, że ma Grzechu chyba w nazwie. On też fajnie pokazał ten montaż tego palnika i podpowiedział mi, żeby zrobić stożek. Tutaj właśnie w tej beczce. No i będę próbował to zrobić. Akurat trochę peletu zejdzie. Trochę się go przesypię do worków z powrotem, żeby ta beczka była pusta. A jak nie, to zajadę jeszcze na złomowisko rano, zobaczę za jakimś takim zasobnikiem od pieca na ekogroszek. Może akurat uda się coś znaleźć takiego i tutaj zamontować. No zobaczymy, jak to będzie. Na pewno będzie jakiś potrzebował przeróbek czy coś, ale na spokojnie. Może akurat się coś trafi. Także takie mam ustawienia w piecu. Klapka się spisuje. Kurczę, fajne to jest, że tutaj się właśnie to się nie nagrzewa tutaj nic. Super to jest. Klapka działa fajnie. Nie zatrzymuje tego peletu. Pelet sobie wpada tam bez żadnego problemu. Także polecam tą klapkę. Jest to niewymagane, ale jest to dodatkowe zabezpieczenie przed jakimkolwiek tam powrotem płomienia. Także myślę, że nie jest to duży wydatek, bo chyba 160 zł, jakoś tak. Ale jest to dodatkowe zabezpieczenie. Także dzisiaj będzie na tyle. Myślę, że jutro. Nie no, nie myślę, tylko że jutro nagram właśnie, jak będę robił z tym szamotem, z tym wszystkim. Także dziękuję za wszystkie subskrypcje. Jest nas 700, tak jak było właśnie planowane. Nie udało się niestety zrobić tego w Sylwestra, w ostatni dzień miesiąca, ale udało się to zrobić drugiego, czyli wczoraj. Pan, który był 700, pan z numerem 700 właśnie się opisał, że w komentarzu, że podpisuje się jako numer 700. Także super, bardzo mnie to cieszy. I lecimy dalej z tymi subskrypcjami. No. Chciałbym osiągnąć taki próg 1000 subskrypcji, to jest taki mój wymarzony próg i zapraszam do subskrybowania nowych subskrybentów. Materiały będą wrzucane, mam nadzieję, że ciekawe dla Was. Są to ciekawe dla mnie, dlatego je nagrywam. Pomocne bynajmniej. Ja się wzorowałem takimi filmami na YouTubie i no i po prostu chcę coś zostawić po sobie takiego, żeby ktoś też mógł zobaczyć sobie, jak to wygląda, jak się zastanawia właśnie nad montażem, tak samo jak ja się zastanawiam nad montażem tego palnika. Materiału było Nie sporo, ale było trochę tego materiału właśnie z tymi palnikami na internecie i były dla mnie one pomocne. No i mam nadzieję, że ten materiał też będzie pomocny dla Was, żeby zdecydować się na wybór takiego palnika, bo po co przepłacać. Kolega tam się jeden pytał właśnie o to, jak przyjdzie kontrola, zobaczyć, jaka to jest klasa pieca i w ogóle, bo on stracił swoją klasę zaraz po montażu palnika. Szczerze, <laughs> nie interesuje mnie to na tą chwilę. Palę ekologicznie, najważniejsze. Niech sobie mierzą spaliny, niech sobie sprawdzają. Jest to najbardziej ekologiczne palenie, jakie chyba tylko może być. Drewnem, drzewem, drewnem, bo to jest drewno, ten pelet. Także z mojej strony, co mogę powiedzieć? Nie interesuje mnie to. Jak przyjdzie kontrola, to wtedy będziemy się zastanawiać, będziemy myśleć. Ale co innego, jakbym, nie wiem, podłączył tutaj skraplacz do na przykład palnika na olej przepalony. To wtedy mógłbym mieć problem, ale myślę, że przy palniku na pelet, gdzie jest on atestowany, jest on z gwarancją, jest dopuszczony przez Unię Europejską, zamontowany do pieca znanej marki, niech sobie zrobią kontrolę na wyciek spalin czy coś z tego pieca, nie wycieka nic. Znaczy nie wycieka, nie wydobywa się żadna, nie wydobywają się żadne spaliny. Niech sobie robią badania, pomiary, co tylko chcą. Ja myślę, że nie powinni się przyczepić. Także dziękuję za wszystkie komentarze. Zapraszam do dalszego komentowania filmów, do lajkowania najważniejsze, bo mamy bardzo dużo lajków pod filmami, co mi się bardzo podoba i zachęcam do dalszego lajkowania. Rozprzestrzenia to te filmy na internecie i dużo, dużo więcej ludzi ma dostęp do tych filmów, także pomagacie sobie nawzajem i pomagacie też mi budować ten kanał. Zapraszam nowych subskrybentów. I cóż mogę powiedzieć? Szczęśliwego nowego roku na pewno, bo nie nagrywałem nic z Sylwestra. Także wszystkim życzę wszystkiego najlepszego na ten nowy rok. Żeby na pewno był lepszy jak ten poprzedni, ale jeżeli nie może być lepszy jak ten poprzedni, chociaż żeby był taki sam, aby nie był gorszy. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i jutro będę nagrywał kolejny film z montażu tych cegieł szamotowych i z przeróbek tutaj jeszcze coś tutaj pokombinuję. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Do usłyszenia, cześć.